Kolejne przepustniczki, tym razem z trzygarowca. I to jest ponownie temat, który omawiam wielokrotnie. Proszę, zobaczcie sobie sami, jak one wyglądają. Teoretycznie jakby klient zlecił samą synchronizację, no to nawet przypuszczam, nikt by się nie zagłębił w to, jak wyglądają. Ja zawsze sprawdzam, nieważne czy ktoś chce samą synchronizację, czy pełną obsługę, zawsze sprawdzam i mówię, czy to przyniesie jakiś rezultat. I zobaczcie w tym przypadku, jak wyglądają. Motocykl jest jeden z nowszych, nie jest jakiś stary. Zobaczcie, jak wyglądają przepustnice, jak są zarośnięte. Z tej strony jest jeszcze gorzej. Proszę bardzo. Widać, ile się syfu odłożyło i ten syf powoduje, że prześwit między klapką a korpusem zmienia się. A co za tym skutkuje, są inne przepływy powietrza, czyli motocykl zaczyna inaczej pracować na wolnych. Tak, inaczej reaguje też na gaz. Także no, tu macie kolejny przykład motocykla, w którym będzie robiony kompleksowy zabieg przepustnic. Czyli będą rozebrane, będą myte, wtryski pójdą na stół, sprawdzi się wtryski, też się wyczyści maszynowo wtryskiwacze, także będzie kompleksowa obsługa tych przepustnic, później będzie zrobiona synchronizacja ich. Także macie przykład świeży, że jednak takie rzeczy też trzeba obsługiwać. To, że wtrysk jest bezobsługowy, po raz kolejny mówię, nie oznacza, że przepustnic nie trzeba robić. I niestety większość osób, bardzo dużo ogólnie, mało kto też robi takie czyszczenia, bo to jest po prostu no, dużo, dużo więcej pracy niż tylko podłączenie wakuometru czy kompa i ogarnięcie synchronizacji. I koszt robocizny też jest nieporównywalny do samej synchronizacji. Tak jak ja bym podszedł z kompem, czy wakuometry podpiął i wysynchronizował to. Także no, na to się nie decydują wszyscy, ale tutaj klient w tym przypadku Triumpha no, decyduje się i robimy to, no bo jak dla mnie ogólnie synchronizacja na takich przepustnicach to jest temat chwilowy dosłownie i uważam, że no, to powinno się robić regularnie, taką pełną obsługę, ze względu na to, że przepustniczki potrafią się w dość szybkim stopniu doprowadzić do takiego stanu, jak są te. Także tyle w temacie. To macie kolejny przykład, że o to też trzeba dbać. Trzymajcie się. Hej!